Zapraszam pary, żeby wjechały tu na ogłoszenie ostatecznego wyniku. Wielkie brawa dla wszystkich! Przypominam zasady. Dwie pary z najmniejszą ilością punktów niestety odpadną dzisiaj z dalszej rywalizacji. W takim razie zaczynamy od naszej pierwszej pary, czyli Perli i Tomasa. Ilość punktów przyznanych przez publiczność to 8.
8. Całkiem niezły prezent.
To znaczy, że musimy mieć 9, żeby wygrać.
Kolejna nasza para to Ambar i Mateo. Ilość punktów przyznanych przez publiczność to 9!
Tak!
Jesteśmy pierwsi!
Znowu jesteśmy najlepsi.
Z taką punktacją Ambar i Mateo plasują się na pierwszym miejscu, a za nimi Perla i Tomas. Kolejna para to Jim i Nico. Ilość punktów przyznanych przez publiczność to 7! Ten wynik daje im wysokie trzecie miejsce.
Oj, nie wierzę w to.
Ja tak, bo jesteś wspaniała. No wiesz, na wrotkach.
Chodzimy do Delphi i Gastona. Nasza publiczność przyznała im 4 punkty.
To jest totalna porażka. Mamy czwarte miejsce. Koniec. Odpadliśmy.
Nie, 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 jeszcze nie. Zostały przecież dwie pary.
Ilość punktów od publiczności dla Sofii i Diega to 4. Taki wynik niestety nie daje im możliwości dalszego startu w konkursie. Pozostali nam Luna i Simon. Nasza publiczność przyznała im dziś ilość punktów przyznanych Lunie i Simonowi przez publiczność to 4. 24 punkty dają im piąte miejsce. Niestety odpadają dziś z dalszej rywalizacji.
Cześć.
Cześć. Co robisz potem? Tak sobie myślę, że możemy pójść porobić coś fajnego, pójść na lody.
Słuchaj, wiem, że jesteś bardzo uczciwy i myślę, że ja też powinnam taka być wobec ciebie. Mam plany. Idę na randkę.
Wow, to się nazywa szczerość.
Wybacz.
Nie, jest okej.
Ale chyba możemy dalej się przyjaźnić, tak?
Tak. Pewnie.
I co, idziemy?
Tak, jasne. Muszę iść.
Cześć, to na razie. Niko, w kawiarni jest mnóstwo ludzi, he? Co jest? To nie mina, lepiej nie pytaj. <laughs>
Jim jest z Ramiro.
Co?
Tak, właśnie.
<laughs> Nie wiedziałem, że mam publiczność.
Właśnie przechodziłam i cię usłyszałam. To świetna baza.
<laughs> Dzięki.
A ma jakiś tekst, czy o czym jest?
Wiesz, o byciu niewidzialnym, gdy czujesz, że dziewczyna, którą lubisz, cię nie widzi.
<laughs> To na pewno będzie hit, bo wszyscy czują się tak samo.
Dzięki. Chociaż na pewno wolałbym śpiewać o spotkaniach niż o mijaniu się. Ale podczas komponowania piszemy to, co czujemy w danej chwili.
Wiem, o czym mówisz. Jim mi mówiła. Myślę, że kiedyś przejrzy na oczy i wszystko się zmieni, Nico.
Nie, nie sądzę. Nawet teraz jest na randce z Ramiro. Są razem, nie?
A, nie, nie. Nie wiedziałam, nie mówiła.
A skąd taka reakcja? Też podoba ci się Ramiro?
Nie, nie, bynajmniej. Mówię tak, bo nie podrywałabym kogoś, kto podoba się mojej przyjaciółce.
Czemu nie?
Bo nie łamie się zasad przyjaźni.
Tyle, że miłość jest jak muzyka. Nie rozumie zasad.
Jesteś bardzo poetycki, Nico, ale moja przyjaźń ma zasady. Jeśli się je złamie, to koniec z nią.
Nie odpowiedziałaś na pytanie.
Ale jakie?
Czy lubisz Ramiro, czy nie?
Nico, Tamara prosiła, żebyśmy posprzątali, jasne?
I? Zaprosiłeś ją?
Zapomnij o tym. Jestem dla niej niewidzialny.
Tak, jeszcze tylko jedno zdjęcie.
Za każdym razem, gdy przy niej jestem, ona nie.
Prosimy cię we trójkę, no proszę, proszę.
Dobra, trójka.
O, super.
Jim, ustaw się.
Oj, poruszone.
Już.
Chwila, jeszcze jedno.
Jest dobrze.
<laughs>
<laughs> Gotowe.
Aj, pokaż. Chcę ci zadać pytanie.
To strzelaj.
Jakie jest twoje ulubione danie?
Lasagna.
A piosenka? Albo film? A twój ulubiony aktor?
Czekaj, Jim, po jednym pytaniu.
No dobrze, okej. Słuchaj.
Chłopaki, hej, mam do was sprawę. Dziewczyny, zostawiam was na chwilę, okej? Bardzo mi się podoba wasza radość, ale muszę pogadać o czymś z chłopakami, tak?
Tak. Tak, jasne.
Okej, zaraz.
Poczekamy tu na ciebie we dwie, tak?
Okej, chwila. Fanki są niesamowite. <laughs>
Tak, jeśli chodzi o mnie, wystarczyłaby jedna.
Nie, ale jak to jedna, przecież możecie mieć ich mnóstwo. Wasz teledysk jest genialny, wspaniały.
Spodobał ci się?
Spodobał? Żartujesz? Musicie go jak najszybciej umieścić w internecie. To będzie strzał jak z karabinu, ma wybuchnąć. <laughs>
Już skończyłeś?
Tak, jasne, chłopaki, powodzenia, trzymam kciuki. Chodźmy, chodźmy dziewczyny.
Ma rację, to prawda. Teledysk musi wybuchnąć w internecie. Hmm?